TVG-9. No jak tu nie wierzyć w teorie spiskowe? Żeby nie było, że tu znowu oszołomstwa jakieś w TVG-9. Wiadomość z Wyborcza bis. Złoża Libii już podzielone. 1/3 dla Francji. Francja porozumiała się z libijską Narodową Radą Tymczasową i zapewniła sobie eksploatację 1/3 krajowych złóż ropy, ujawnia dziennik Libération. Dziennik cytuje list wysłany przez przedstawicieli Rady do emira Kataru, który także wspierał libijskich rebeliantów. W liście mowa jest o umowie z Francją, zgodnie z którą kraj ten będzie miał prawo do wydobycia 35% libijskiej ropy naftowej w zamian za całkowite poparcie nowych władz. Czyli, moi drodzy, ci libijscy rebelianci, których wielu z was popierało, no popierało w sensie kibicowało im w jakiś sposób, okazali się zwykłymi kurwami. Tak to trzeba nazwać. Może nawet nie zwykłymi, bo to jest kurestwo gorsze od tego, no, ze zwykłych burdeli, no bo kurestwo polityczne, kurestwo duchowe. Bardzo brudna sprawa.